Jeszcze coś myślę lepszego, <clears throat> że mianowicie to słowo, co mi doszło dzisiaj właśnie. Pan już cuchnie. Duch Święty powiedział mi, że cuchnie, nie? Ta babeczka, nie? Ona po ludzku czuje, że od niego cuchnie. I to jest często jakby nasza powierzchowna ocena człowieka, że robi to źle, tamto źle i tamto źle. I mówimy, kurde, no cuchnie. To cuchnie, no bo on ciągle upada, grzeszy, cuchnie. Natomiast kiedyś Jezus mi powiedział, w ogóle pokazał mi, jak On patrzy na człowieka. I to rozmontowało. Jezus nigdy nie patrzy na to, co człowiek robi i jak cuchnie, tylko Jezus od razu laserowo widzi, gdzie jest źródło problemu. I teraz o co chodzi? Ona po ludzku mówi, że cuchnie, tak? Czyli na przykład 5 lat ten gościu cuchnie, on się już nie zmieni. Ta kobieta, ona nie zmieni się, cuchnie. Tylko że my ludzie często zapominamy o tym, że ten człowiek robi to i to, nie może sobie poradzić z tym i z tym, tak? Jest taki i taki, dlatego, że nie widzimy źródła bólu tego człowieka. Bo to stamtąd, z miejsca tego bólu ten człowiek robi to i to, zachowuje się tak i tak, odrzuca ludzi w ten sposób tak i tak, bo on ma ranę i ból w sercu głęboko, rozumiesz? To jest miejsce, rozumiesz? I to jest miejsce, które ta babeczka powiedziała, że cuchnie. Ale Jezus patrzy zupełnie inaczej, bo dlatego, że na przykład ktoś <clears throat> wali sobie heroinę w żyłę, tak? To on, Jezus, wiesz, na niego patrzy? Jezus nie patrzy na niego, że on pali heroinę w żyłę. Tylko Jezus widzi, dlaczego on to robi. Już kiedyś z Dorotą o tym gadałem. Jest ból w życiu tego człowieka. Jest rana. Jest to, co ta nazwała kobieta, to, co cuchnie. Rozumiesz? Człowiek widzi to, co cuchnie, a Jezus widzi ból. Dlaczego człowiek robi rzeczy, które cuchną? I to jest różnica. I Kościół ma być uzdrawiany. Kościół jest uzdrowiony w duchu. Amen, wykonało się wszystko. Ale żeby się to wykonywało w naszym wewnętrznym człowieku, w duszy i wszędzie, tak jak Bóg sobie tego <coughs> że tak powiem, zażyczył, <coughs> no to właśnie jest ta wzajemna miłość. My sami do siebie. <laughs> Chyba to jest najtrudniejsze, bo łatwiej Boga kochać, zgodzi się ze mną, niż człowieka. Znaczy, może inaczej. Bardziej diabeł zamiesza w relacjach między człowiekiem a człowiekiem niż między mną a Bogiem. No, ja przynajmniej tak mam. Mi bardziej miesza, nie? Wrzuca mi jakieś nieraz takie jazdy. Mówię, Boże, diabeł, mówię, diabeł, masz takie jazdy, że normalnie Szekspir w ogóle. Takie historie mi rzuca o ludziach. Mówię, jesteś ładnym Szekspir, nie? Ten zrobił to i to, ta myśli to o tobie, teraz to, ona się na ciebie to, to. I takie historie.
Tylko że wiesz, jak jesteśmy czujni, tak, mamy być czujni, to wiemy, że siostra jest umiłowaną, brat jest umiłowanym w Chrystusie. Ja go błogosławię. <laughs> Mnie interesuje w ogóle, wiesz, historię Szekspira, w ogóle Lucyfera w ogóle. Lucyfer jest pod stopami, wiesz, nie ma co robić, wymyślasz historię. Natomiast często chodzi o to, że my w to wierzymy. I już wtedy jest lipa. Tak? No ale tak jest, bo do końca tutaj szatan będzie kłamał i walczył przeciwko temu, tak? Przeciwko miłości wzajemnej. Diabeł bardzo walczy. Tak chcę zaznaczyć. Czuję to, że to mocno bardzo Duch Święty pokazuje mi dziś, że bardzo walczy. Jeśli nie uda mu się przerwać twojej więzi z Bogiem, intymnej relacji, to bardzo walczy o to, żeby przerwać jak najwięcej relacji w Kościele. Między mną a drugim bratem, między mną a siostrą. Żeby nie było przepływu miłości. Bo przepływ miłości powoduje to, że odsunięty jest kamień, o którym mówiłem. I Jezus tam może wejść. On sobie tak zaplanował, Bóg. Wiesz, ja już powiedziałem, że Bóg może wszystko. On jest wszechmogący. On teraz może mnie po prostu z katapulty wystrzelić, ale ja głównie mówię ze swojego życia i może mnie przenieść w Himalaje albo nie wiem, może na nową ziemię już, wiesz, wiara dziecięca. Chodzi, ale wiem po swoim życiu, że pewne rzeczy z mojego życia nie znikły jeszcze. Są, ja już trochę na nie inaczej patrzę. One często są te same, ale ja już jakby coraz bardziej widzę źródło. Dlaczego pewne rzeczy wydarzają się w moim życiu. Ja jakby z pewnego dystansu jastrzębia, że tak powiem, oglądam je. Oglądam je po prostu. One jakby mnie nie dotyczą, ale one się wydarzają w moim życiu. Bo ja jestem duchem. Wydarzają się w moim życiu, tak? I ja chcę zmiany, tak? I teraz tą sprawę chcę poruszyć, że zobacz, my żyjemy, tak? Sprawiedliwy żyje z wiary. Ale wiesz dlaczego z wiary? Żeby oglądać chwałę Bożą. Bo <clears throat> jak ja wierzę w Boga, to chwała Boża, która jest we mnie, którą Bóg umieścił we mnie, obdarzył nas chwałą, tak? Ona się będzie wydobywała. Czyli Chrystus w akcji. Po prostu w skrócie to powiem. Chrystus w akcji, ja to lubię mówić. To jest chwała w ogóle. <laughs> Ja nie muszę tego komentować. Kiedy chwała się uwalnia, to każdy język wyznaje i każde kolano się zgina i wtedy już nic nie trzeba dodawać. I ona już się ma uwalniać teraz, nie jak już Chrystus wróci. Wtedy to już będzie w ogóle potężny Armagedon, ale teraz ma się uwalniać. I wtedy będą ludzie dotykani, rozumiesz? Jak ja chodzę w fale, to gdzieś wchodzę, rozumiesz? I ludzie zaczynają pokutować. Albo jak ty chodzisz w chwale, tak? Boga. Bo to nie jest nas, nie? W chwale Boga. Chodzi o chwałę, tak? Tylko chwała przyjdzie dopiero wtedy, jak jest wiara. I teraz o co chodzi? My żyjemy z wiary. Każdego dnia żyję z wiary. Ludzie, jak my nie mamy wiary, to jest lipa. I to trzeba sobie wziąć naprawdę na poważnie. Nie przejmować się tym, ale tak. <laughs> Nie chodzi o to, żeby przejmować żadnych trosk. Tylko, Boże, przydaj mi wiarę. Po swojemu, rozumiesz? Ale gdzie jest głównie wiara, wiesz? Komora, intymna relacja, modlitwa i Słowo Boże, tak? I będzie zradzała się wiara, którą Bóg już zaplanował. On jest sprawcą i dokończycielem wiary.
Będziesz tam poznała swojego mistrza, czyli Jezusa, naszego mistrza. I on będzie ją... Jest napisane w ogóle bardzo świetnie, patrz. Wydoskonalał. I teraz o co chodzi? Jezus, to jest coś takiego, że moja wiara jest na jakimś stopniu, tak? Ale jak Jezus ją wydoskonala, to On tam objawia swoją chwałę, rozumiesz? W tym udoskonaleniu. On to robi. I On jest dokończycielem dzieła tak całego, tak? Ale kiedy On ją wydoskonala we mnie, to ja widzę coraz bardziej pełny Jego obraz i odbijam się w zwierciadle i przechodzę z chwały w chwałę. Dlaczego? Dlaczego ja przechodzę z chwały w chwałę, albo ty, jak widzisz? Bo widzę mistrza. Rozumiesz? Widzę Jezusa. Czyli widzę Jego we mnie, w moim duchu, rozumiesz? I to mnie, po prostu to jest tak, buch! To jest sekunda. Czasami może być godzina na uwielbieniu chwały, różnie. Ale jest, mówię, że jest zmiana, wiesz. Nic temu nie może się przeciwstawić. Dlatego wiele razy mówię, że Lucyfer zawsze dba o to też, żebyś nie zabiegał o wiarę, żebyś nie miał wiary, rozumiesz? Bo my dążymy do wiary, mamy wiarę, chodzimy w wierze, my żyjemy z wiary, oddychamy, w ogóle wszystko z wiary jest. Wszystko z wiary jest, rozumiesz? To czasami jest głupie dla świata, głupie w ogóle dla nas samych, ale my żyjemy z wiary w ogóle, wiesz. Ktoś do ciebie coś mówi, ale mówię, <laughs> ja z wiary w ogóle jestem, wiesz, w okręgach niebieskich, o co ci chodzi w ogóle? Ale przecież ten... I to jest to ludzkie, nie? Przecież to, ale... Z wiary żyję, z wiary, z wiary. Wiara jest walutą, ale Bóg chce, żeby była objawiana Jego chwała. Bo cała Polska mówi, że wierzy. Już pomijam, że to nie jest ta wiara Boża, ale my mamy wiarę Bożą. I Bóg jest sprawcą tej wiary w nas. Tylko, że wiara jest ściśle związana z chwałą, rozumiesz? To się dzieje tak, patrz, jest napisane. Z wiary w wiarę i z chwały w chwałę. Wiara jest ściśle powiązana z chwałą. I teraz tak, Jezus powiedział, jeśli uwierzysz, nie powiedziałem ci, ujrzysz chwałę Bożą. Czyli jak ja dziś będę miał wiarę, to ja wiem, że ja będę oglądał chwałę Bożą. I w jakimś stopniu, na tyle, ile ja dziś zobaczę, nie ile będę wierzył, na ile zobaczę chwały Bożej, na tyle ja będę przemieniony na obraz Chrystusa. Bo chwała przemienia. Żyjemy z wiary, ale chwała nas przemienia. Rozumiesz? Dlatego mówiłem, że jak cenne jest to, żeby się oddzielać, bo żyjemy z wiary, składamy ofiarę, ale gdy przychodzi ogień, to On nas przemienia, bo to jest chwała, rozumiesz? Bo to jest chwała. I musimy zobaczyć, że patrz, są Himalaje, czyli mówię trudności nasze, każdy ma inne, których walczymy z czymś, już nie możemy ich przejść, różne, ale wiesz co jak się stanie, jak przyjdzie chwała i ogień? Patrz, pyk. Obudzisz się rano, tak jak spotkałeś Jezusa, nowonarodzony. Odpadły od ciebie rzeczy. Pyk, pyk, pyk. To się dzieje wtedy, kiedy my oglądamy chwałę, kiedy przychodzi ogień Boży na ofiarę całopalną. Rozumiesz? Dlatego mówię.
Wiara poprzedza chwałę. Zabiegaj o wiarę, mistrzu, przyjacielu, bo mistrzem jest Jezus, ale mówię teraz do ciebie. Zabiegaj o wiarę, bo to jest waluta i ona doprowadzi to, że ujrzysz chwałę. Więc ja dzisiaj oczekuję to, będę trwał w słowie, będę trwał w cichości z Bogiem, tak? Że ujrzę twarz Jezusa, ujrzę chwałę Bożą. Jakkolwiek to w moim duchu Bóg wyrysuje, rozumiesz? I w moim sercu. Bo ja wiem, że to mnie przemieni. I to mnie doprowadzi do miejsca tego, gdzie Bóg chce, rozumiesz? A nie moje zabiegi ludzkie teraz, że ja, wiesz, wejdę na internet i 5 godzin będę, nie wiem, szukał pracy lub robił jakieś ludzkie zabiegi. Nie, ja zabiegam o wiarę. Ja nie leżę, wiesz, i nic nie robię. Ja zabiegam o wiarę, ja pewne rzeczy robię, proszę Boga o mądrość, ale głównie zabiegam o wiarę. Bo wiem, że i staram się oddzielać. Staram się pościć, albo nie jeść, albo od różnych rzeczy innych, by ogień spadał, rozumiesz? Bo wiem, że jak są te pstryknięcia, przejścia w duchu, jak spada ogień, jak z chwały chwała jest, to jestem innym człowiekiem. Innym, po prostu innym. I to się dzieje tak, że w ogóle nie było tam absolutnej mojej zasługi. To jak ktoś do mnie podszedł z jakąś taką różdżką i dotknął i przemieniony. Przemieniony, rozumiesz? Na jego obraz. Głębiej, coraz bardziej. I wtedy ja spotkam ciebie i zobaczę, mówię, ty jesteś jakiś inny. A widzisz. Wiem, dlaczego nieraz widzę ciebie innego. Bo ty z chwały w chwałę zostałeś przemieniony. Może o tym nawet nie wiesz, ale ja widzę, że ty jesteś jakiś inny. Ty gadasz inaczej, od ciebie coś, inna woń się wydobywa. Dlaczego? Bo z chwały w chwałę zostałeś przemieniony. Tak to działa, kochani. Szalom. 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 Bóg pokoju jest z nami. Nie panikuj. Pamiętaj, nie wycofuj się. Do tyłu jest tylko śmierć. My patrzymy w przód. To jest hełm zbawienia. Hełm zbawienia polega też na tym, że patrzymy w przód, czyli że stanę przed Chrystusem. I jak przyjdzie objawienie tego, że staniesz przed Chrystusem i bojaźń, to już hełm zbawienia będziesz miał bardzo dobry. A druga sprawa to hełm zbawienia Duch Święty mi wczoraj pokazał, że to jest oddzielanie się od tego świata. Nie od ludzi, ale od tego świata i wszystko, co z tym związane. Czyli moje tak, tak, nie, nie. Jestem wśród jakichś kolegów ze świata. Jezus jest Panem, ty mówisz tak, tak. Nie wchodzę z nimi w gadki. Nie zasiadam w loży szyderców. Mój hełm zbawienia jest cały czas, rozumiesz? Gotowy do głoszenia Ewangelii, gotowy do zwiastowania Ewangelii pokoju. To jest hełm zbawienia. Żadne wchodzenie w rozmowy ze światem demoniczne. Kochanie na sposób Boży, ale po prostu, wiesz, bycie czujnym i cały czas trwanie. Hełm zbawienia po prostu.